Hej, witamy Was bardzo serdecznie na już trzecim z kolei dniu Kopernikaliów. Teraz zaprosimy Was na wykład o Ivy Poland, na którym uczniowie będą mogli zadać pytania i dowiedzieć się wszystkiego, czego tylko chcą o szkołach i studiach w Polsce.
W Radzie Dyrektorów naszego zrzeszenia przez maksymalną liczbę 4 lat i dyrektorem na Europę. Wymyśliłem taki konkurs Droga na Harvard. Ktoś słyszał o drodze na Harvard? Łapka do góry, ktoś tego.
Cześć, za chwilę odbędzie się wykład o Słońcu z panem Robertem Szajem, który opowie nam parę ciekawostek o naszej ulubionej gwiaździe.
Od wielu lat chodziłem i zabiegałem o to, żeby Telewizja Polska od ponad 10 lat, czy 11 nawet, żeby Telewizja Polska utworzyła kanał popularno-naukowy. Zapraszam, to takie niewielkie obserwatorium niedaleko pól bitwy pod Grunwaldem.
Okej, dobra. No mocno,
My już po występie, to był właśnie występ grupy improwizacyjnej Orzechy Makadamia. Mam nadzieję, że wam się podobało, jako że naprawdę się postaraliśmy. No i zapraszamy was do przychodzenia na nasze zajęcia. Są w środy na drugim piętrze na łączniku o 16. No i żeby przyjść, żeby się zapisać, właściwie wystarczy po prostu przyjść, my was zawsze ciepło przyjmiemy.
Zaraz sobie taki test zrobimy, zobaczymy, czy nam się uda powiedzieć. Panie otrzymać kontrakt stały. Ale żeby otrzymać taki kontrakt stały,
Startowałam. Okazało się, że byłam w ogóle jedyną kandydatką, bo myśmy mieli taki system partyjny. Ja nie wiem, jak u was jest z samorządem. Z ramienia samorządu powiedziałam, że okej, jesteśmy za strajkiem nauczycielskim, róbmy to. Robiliśmy pikietę pod szkołą w mieście.
Z Ekwadoru wybraliśmy się na wyspy Galapagos. Cała podróż trwała miesiąc. Cała ekipa z samolotu, kapitan i tak dalej, objęci zostali kwarantanną, bo któryś z nich zachorował na koronawirusa. Przechodziliśmy po Kartagenie, oglądając tamtejsze budowle.
Witam Was bardzo serdecznie. Chciałam powiedzieć, że w tym roku zamiast szycia na maszynie postanowiłam z młodzieżą szydełkować. Zjawiło się dużo więcej chętnych niż myślałam. Natomiast udało mi się przekazać chyba podstawowe wiadomości o rodzajach włóczek, o tym, jakie rzeczy można robić, skąd nabyć wzory, gdzie kupić włóczkę. No i muszę powiedzieć, że jestem pod ogromnym wrażeniem, bo bardzo dużo osób świetnie sobie poradziło. Okazało się, że są osoby, które już mają do czynienia z szydełkiem, jak również takie, które nigdy w życiu w ręku nie miały, a bardzo chciały. Jeśli będzie taka możliwość, bo chęci młodzieży są, to z przyjemnością poprowadzę takie kółko właśnie z szydełkowania czy rękodzielnicze. No i co, zapraszam serdecznie.